Cubehard kropka kurwa net. Siemanko. Cześć, cześć. Ogólnie rzecz biorąc, to mam nowy internet, ale kurczę, nie wiem jak ta kamera, nie wiem, bitrate też trochę lepszy, ale poczekaj chwilę. Poczekaj. Ogólnie rzecz biorąc, chcę coś testować i czy jeżeli będzie dobra, dobre światło, czy ta kamerka będzie lepsza? Jakaś tutaj... Nie wiem. Nie no, trochę... Kurczę. Co łóżko? Łóżko jest okej. Spierdalaj. Czekaj, oj nie to. Ty. No ta jakość kamery taka... No nie najgorsza. Ty. Siemano! Jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie nie subskrybujesz tego kanału, ponieważ czterdzieści procent z was go nie subskrybuje. Jeżeli chcesz, żebym robił dla was więcej konkursów, lepiej zasubskrybuj. Dzięki!
Ale co?
To ma tą trzcinę, halo.
Chodź coś na enchant, co
Ja mam, ja mam, ja mam.
Pokaż.
Co? E, to jest bambus. Tego się używa do scaffoldingów i można zostawić na terenie gildii.
Można, no.
No,
A to sobie to weź.
Albo możesz komuś tym logować komputer.
Jak się robi y, ten, tą tarczę?
Y, taka łuka.
E,
Na środku żelazo i wszędzie drewno.
Kliknij sobie w ekwipunku tą zieloną książkę i tam masz spis.
No tak. Żeby jeszcze innego żelaza osiem drewna.
Sześć.
A, Dobra, mam.
Co jest? Skąd ja mam?
Dzięki.
A i co robi fragment ulepszeń? Ktoś chce?
Czego robi?
Ja mogę chcieć.
Daj S H J patyka jednego.
Ale nie dostajesz. Ej, U T H C, nie? Jak ty biegasz, to są jakieś typy już w full setach?
Mm, tak, z kamiennymi siekierkami się wwalam czwarty, trzeci raz teraz właśnie. Bo Nie.
Ale full set?
Bez.
To ja w sumie chyba nie.
Ej, nad nami jest...
Są ludzie w setach, nie? Ale...
Mi się wydawało, że nad nami może być dużo trzciny, tylko nie wiem, czy już nie zebrali.
Na pewno.
Każdy jest zebrany już pewnie.
A ja się idę wykopać, idę sprawdzić.
Ale Hunter ma staka, to po co nam się?
A ile macie trzciny?
Staka.
A ma ktoś piasek?
A, ale trzcinę już dałem, trzcinę już dałem. Kilka biblioteczek już jest.
Ej, co robi?
Ej, bo ja mam skórę dawajcie na ten, skórę dawajcie.
No dobra. Jak
No może jeszcze trochę więcej.
Kurde, no już bym wychodził, zaraz każdy będzie seta.
Ej, S H S J, bo ty się znasz. Diamentowa siekiera czy miecz?
E, w sensie...
Siekiera. Siekiera, a później miecz, bo...
Ale po co ci siekiera?
Możesz...
Żeby zbijać tarczę i mieczem bijesz.
No to kamienną możesz mieć do zbijania tarczy.
No tak, no ale no... Ta się, ta kamienna, ta drewniana, znaczy ta.
To gdzie ty się bijesz?
A w ogóle jak znajdziecie jakiegoś Steve'a, to to może być jakiś Terminator totalny.
O.
No właśnie, ja się boję, to wiesz, granie V pięć, kurwa, z siekierą i tylko z...
Bo ogólnie na Cube Hardzie jest strasznie dużo Rusków i są takie Terminatory.
Ja bym uciekał, mordo.
No i team diamentowy cały, kurwa, i G G chyba.
Typy z Rosji grają na polskim serwerze.
No bo tej, ty, Jedna gildia.
Według mnie to banowani powinni być.
Jedna gildia ma siedem Rusków i one są tacy topowi.
Spoko, Rusków, kurwa. Ja mam właśnie chłopak, który ma
Dobra, ktoś idzie już, czy-
Nie.
Boję się go, kurwa.
Zostaw go.
Dobra,
Ja wychodzi już.
Ja wyjrzę.
Ej, bo, ej, bo ma ktoś kurwa dwa tego?
Ej, ja nie mam
Y, Dla
Jak ty masz takiego seta?
Ej, ktoś już wyszedł?
Ja się biję.
Się... Ale gdzie się bijesz?
Nie wiem, latam po mapie.
A jest T P?
Kurwa, ja zabiłem.
T P.
Nie wiem.
Może być dużo osób.
Zabije?
Dobra, to gdzie wychodzimy?
My no będziemy za chwilę.
Idziemy od spawnu, dawajcie już od spawnu.
Dobra, wychodzę.
Jezus, karmią!
Dawajcie na
Gdzie jest na
O kurwa, ale damage!
Satris dasz jedno żelazo.
Aha!
Nie ma.
Oni wszyscy mają sojusz chyba, ty.
Dobra, idę na U H C, kurwa.
Dobra, ja to chyba spierdalam.
Dobra.
Jakie U H C?
Idzie ktoś pod spawna?
Foxcraft się, na każdym odpale gra.
To jest.
A, graj na
Kurwa.
Nie mam.
Cube, kurwa, hard, czy jak to tam ma.
Nie, to nie.
Nie, dobij go, proszę.
Tak, Satrix nie ma tak, Ma dwadzieścia diamentów, tylko czeka aż sobie seta zrobić.
Dobił go.
Czyli jak chłop daje tego, to my.
Jaki damage dostałem?
Daje, to muszę go Siekierą.
Siekiery jakiejś zwykłej.
Jak daje tarczę, to walnij go siekierą.
sześć złota za twoje banie.
Dobra, wychodzę pod spawnem, jak ktoś chce, to N od spawnu.
I Heju, podaj diaksa jednego.
Satrix to ma diaksową klapę.
Jednego diaksa.
Nie mogę, bo muszę zbierać na banie, bo idę się bić.
Co jest?
Co na
On ma jakiś lepszy drop chyba.
No.
Dla lepszych graczy jest lepszy
Mogę ci dać ten, mogę ci dać cztery żelaza.
Tak.
Kapnij go.
To mówisz, jak ci nie słyszę, bo oni gadają.
Tak.
Co? Dwa diaksy z rzędu.
Tak, bo...
Idzie ktoś pod spawna się bić.
No,
Jednego diaksa daj Satrix, to będę miał, będę miał część.
No. Rzuciłem ci siedem, rzuciłem ci siedem żelaza. Znaczy
Albo ty Hunter daj jedno.
A
O, dzięki.
Jednego diaksa.
ja nie mam.
Po co perła?
Nie, nie, na serio.
Zesrałem się tam. Tyle ludzi.
Zabiłem?
Nice.
Masz wracaj diaksa.
No pod spawna, tak?
Nie mam.
Ale Steve'ów mordujemy tutaj.
Tak, tak, ja tu Tak, tak, od North wyjdź od spawna. Już do ciebie wracam, bo tutaj tysiąc typa chyba było.
Leci, dawajcie.
Diaksowy?
Tak,
Od całego seta już.
No to w końcu gdzie?
No North.
North, idę na North.
Ma, masz
Ja mogę go zabić czy nie?
To jest pięć...
Kurwa, gdzieś zabiłem.
Nice.
Łupnął.
Kordy podacie?
Knock?
Ej, label to jest od nas czy nie?
Ja zabijam.
What the fuck?
Nie raczej.
Mogę go bić.
Steven!
Nice.
Zabiłem.
Steven!
Zbieraj temy, Hunter.
Więcej Steven!
O, ja mnie bije.
Jestem, jestem, jestem.
Plecy, plecy, plecy! Zero.
Loa mam.
Nie wiem, no.
Dobra.
O!
Gdzie?
Ko- kordy podacie?
Regeneruję, regeneruję.
sto na minus pięćset, sto minus pięćset.
Niestety.
Dobijaj, dobijaj, dobijaj. Na ty, gdzie ty jesteś?
Ja gonię sobie typa.
Dobra, Hunter na górę.
On będzie tu na lewo.
No, nie mam perły, nie dropnęła mi.
Mam typa, Hunter.
Wiedziałem, że pójdzie w lewo.
Wiem, wiem. Idę.
Biłem.
Powaliłem.
Mam typów dwóch.
Tak, jest! Nie wbijaj się, nie wbijaj się.
Umie ktoś naprawić ten?
Na tych, na tych z pleców, dawaj.
Chociaż naprawić te czanki, bo nic nie widzę.
Kurwa, dobra, biorę asystę.
Te mała, te mała, knoknij mnie.
Siema.
Zabiłem.
Zabiłem trzech.
A nie, ej, bo oni się odwrócą, oni się odwrócą.
Kurwa, mam.
Nie odwrócą się. O kurna.
Oraj.
Hunter, odwrócili się.
Kordy?
No właśnie mówiłem.
Daję asystę.
O, z- zabiłem!
Nie.
Co? Ej, zabiłem. Zabiłem kogoś.
Ej, kordy podacie? Jeszcze raz? Bo tak.
Oj.
Ehm, a my mamy zero, zero minus pięćdziesiąt.
Hordy. sto minus sto
zero minus pięćdziesiąt, mamy zero.
sto minus pięćset.
sto minus pięćset.
Ej, A ja...
Tam Hunter chodź, nie tam.
A ja, bo ja dwa, mam dwa diaksy dla ciebie, mam dwa diaksy.
A dobra, to muszę
To daj.
Masz,
Ja będę biegł od W.
masz. Rzuciłem.
No wiem, wiem.
Od U S będziesz biegł?
Tak.
Eee, Jakiś Trzy, czterech.
O, jest, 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 jest. Y, prawo, prawo. Dwóch, trzech, pięciu, piętnastu.
Dawaj, dawaj, dawaj. Z prawej, tego z prawego dawaj.
sto minus pięćset.
Kurwa.
Nie, nie, nie,
Ten ty masz
O,
nie, ale chciałem zrobić.
Jestem pięćdziesiąt minus
dwa H P.
My jesteśmy zero na trzysta pięćdziesiąt.
O, siema.
Ile Steve'ów?
Ej, umie ktoś naprawić te czanki?
Cześć.
Jak to się naprawia?
A na czym
Próbujemy się, próbujemy się, panowie.
Wchodzę na serwer Mojang Studios, mam ładowanie niedokończone.
Szubi.
Jakbyśmy ogarnęli jedną książkę z kogoś, to możemy się kopać wtedy.
Ja go najebię.
Kordy, kordy daj. Fisiowy.
Yy, zero na trzysta czterdzieści.
Zero?
No, dziesięć plus, plus.
To trzysta czterdzieści.
No. Już zaraz mam pięćdziesiąt na czterysta.
Na N, na E biegniesz, tak?
No, S, S bardziej, S E.
Masz perłę?
Nie mam, nie mam, nie dogonię go raczej.
Ale my tu skracamy, gdzie jakie...
Nie, nie, ja jestem, ja jestem przed wami tak jakby. sto na pięćset jestem.
No, przepraszam, nie.
Nie, nie są. Ja mam knoka, ale nie.
Możesz mi go dać.
Tak? Szubi!
Tak. A jak, kogo wygonicie? Jakiegoś diaksa?
Tak.
Ej, tego dopę widzę.
Kto? Szubi?
Czekaj. Czy na naszym sektorze to musimy uważać.
Panowie, help.
Zabiłem go, Szubi!
Zajebiście,
Hordy.
Koksowy mnie goni.
Chyba. Nie. On padł?
Nie. Jak?
Wydaje mi się, że go powaliłem. Ale on pływa normalnie.
Pływa?
A jakie kordy macie?
Nie, padł, no, zabiłem. Masz Szubi.
Kordy jakie macie?
Czekaj, masz to. Już ci mówię kordy.